No hej, cześć, witajcie, z tej strony Yakuza i rozpoczynamy kolejny odcinek z Into The Breach. Dziś będziemy ognistą ekipą grać, będzie się aż palić za nami. Rozpocznij grę. Zaraz być pożarem będziemy wywoływać ogień. A, gdzie najpierw startować? Tu wybuchy. A, pustynia, a gdzież tam może się cokolwiek palić. Ale już nie pali, to było głupie i dziwne. Hmm. Obronić farmy słoneczne i zablokować weksy. Hmm. A spróbuję, ale tutaj mam jeszcze coś. A zasięg się przyda. I rozpoczynamy. Robimy to. A gdzież tego trzeba załatwić? Coś takiego. Nie wiem, jak to zrobić. No, proszę ode mnie. E, cofnij. Cezar atakuje trzy. Co jest pierwszy atakuje? On. A ty ile ataku zadajesz obrażeń? Nie tak dużo. Cofnij ruch i robimy te, co chciałem przedtem. Takie coś. Podpalamy tych. Eee, robimy to. Tak. Skończ turę. Udało się, co za szczęście! Ja myślę, że ogień załatwia. Zapomniałem, że ogień też zadaje obrażenia. Idioto! Kurde, nie jest fajnie. No, trzeba za dużo myśleć. E, co? Skończ. Nie, nie kończ tury. Takie coś. Ile to zadaje obrażeń? No, tylko podpala. Cofnij ruch.
Tego załatwię, tego nie wiem. Hmm. Trzeba takie sprawy porobić. E, dobrze, tak nie będzie. Cofnij ruch. I zrobię tak. Co taki pierwszy? On, świetnie. A coś takiego. Cofnąć. Nie, podpalę tego. A ten zostanie załatwiony, więc tak nie będzie. Pada wreszcie i zjeżdżaj ode mnie. Zapomniałem, że ogień załatwia. Co ze mną jest tak, że nie myślę. Nie zrobię coś takiego. Mogę odsunąć tamtego, tych dwóch załatwić, padli od ognia. Ale zaatakuje trzy, obrażenia zada. Coś takiego, załatwię tego i tego. No, jest tak, ale ten zostanie. Jak tu zas... Chyba nikt nie padnie. Co i ruch, co i ruch. I chciałem zrobić takie sprawę. Tak. E, nie strzelaj, tylko się rusz. Ej, dobrze, można tak zrobić, skończ turę. E, ten pan nam nie się pomógł. Aż się pali do roboty. Hehe. Niestety gwiazdki nie zrobimy. Serio.
Co by tu zrobić? Robimy tak. Takie coś i to. A w ogniu zadaje obrażenia. Ciekawe. Tylko niby napisane, że w ogniu dodatkowe obrażenia dostanie. Przy ataku. Niestety bez tego, ale mamy energię. Ochroń pociąg. Jakby jeszcze nie to do wody ich wrzucę. Masz. Trzeba trochę podpalić teren. No gdyby cię zaatakować, niech przyjdzie. Kończymy turę. Pociąg teraz trochę przeszkadza. Tak mogę? Tak, zadam mu obrażenia. I zjeżdżaj od tego. Eee, zapomniałem, że tak to działa. Bokiem wypadało to zrobić. Było już obrażenia krytyczne. Nie chcę nas przestać krytykować. Zjeżdżaj. Nie, tak nie działa. Trzeba na prawo obrażenia dać, żeby zadawała ta artyleria. Skończymy turę.
Idealnie wręcz bym powiedział, aż się pali. Aha. Terraformowanie. I ochroń generator, ochroń. Eee. Z drugiej strony, no łatwo będę mógł niektórych zrzucić. Staramy się to robić. Takie sprawy robimy. Zobaczymy, czy się uda. Tego mogę zrzucić, ten lata i ten poleci. Mhm. Żegnam pana. <laughs> Idealne. Strzelimy w tego. A już podpaść na dwa. Cofnij, nie. Takie coś wolę. Bo tam przez to ten dostanie niestety. Ten właśnie powinien być już podpalony. Uuu, nieciekawie. Takie. A tak można podpalić. Nie, nie padnie. I ten, żeby był bardziej sprawniejszy, trzeba mu dać tę dłuższą teleportację. Bo tak nic z tego nie wychodzi. Proszę nie wchodzić mi do pokoju. Dobra, jestem, nie wiem na jak długo. Cholera, tego nie załatwię. Cholera. Bo ja myślę, że tu wstawię i ten poleci. Tutaj nie mogę. Tak nie można. A tego trzeba od razu załatwić. A nie wyjdzie z tego nic.
A przesunę. Cofnij ruch. Mam nadzieję, że jestem geniuszem. Jestem. Udało się. Dobra, to będzie cisza prawdopodobnie. I nie będzie krzyczał, nic nie będzie otwierał i zamykał drzwi. Cholera. E, taka sprawa jest niezła. E, padaj mi stąd natychmiast. Zakończy turę i wygrana. Niezłe podporne terytorium. Dobra. Zastanawiam się, co potem dalej nagrywać. Jak to skończę, te wszystkie misje i każdymi mechami zagram. No X koma może bym planował. I to jest, jest ciekawy. Chodzi o tego pierwszego, nie drugiego. Ech, bo pierwszy jest bardziej po polsku większość rzeczy niż tam. W dwójce trzeba czytać. A ja w czytaniu sobie beznadziejny, tylko mi mecz czytanie. To bez składu mogę czytać. W Epic Battle Fantasy pięć też będzie trochę czytania. Ale nie czuję, czy to co postaci mówią. Wypadałoby coś tam czytać. Tak dużo tam czytania jest, ale wiadomo. Jak widzę, jeżeli jest jedno zdanie, to łatwo, raczej zdanie, jak to powiedzieć? Jedna linijka, to jest łatwo przeczytać. I psychicznie czuję, że jest mniej niż, niż jakbyś widział cały tekst do przeczytania. Widzę cały, widzę cały tekst do przeczytania, to kurde, jak się nie chce nic czytać, jak maluteńko widać. Przeczytam znów kolejna scena albo strona do czytania i tak mi widać i się czuję lepiej. Tak bez sensu powiedziałem. Tak się czuję. Co mam tu? Podałby tu wiedzę gwiazdek. Zniszczyć dwie góry z... Ale ale ja nie będę mógł tego zrobić, bo nie, on nie zadaje obrażeń. Będę musiał to...
Dobra, robimy to. Ale możesz tutaj być. Że brzuch mnie boli, ja muszę nagrać odcinek. Kurde. O, jeszcze to trzeba mieć. Cholera, jak dużo i wypadło. Tak, mamy buty z tego. Oboje padają. Odepnij go i mamy. Co trzeba elektrownia węglowa trzeba bronić. No, u nas by jakoś już nie pasowało. Za fieturów, za... Ale Turów już nie zamknął. Eee, ale i tak musi więcej rzeczy zrobić niż przedtem powinniśmy. A ja nie czuję się tym dobrze. Nasz kraj musi więcej płacić niż powinien. Dobra, tak. E, polityka to brudna gra i to jak? E, podpalić chyba nie postał wszystkich. Polityka to brudna gra, a nasi politycy nie wiadomo, czy potrafią, czy nie. Jeśli potrafi, to chyba gorzej ich świadczy. E, że polityka aż tak brutalna jest? E, kogo załatwić? Będę mógł go odtrącić. Ale jeden kanał nie grać w polityce. Eee, bo wiele grać w polityce, a wtedy dwie strony się kłócą i nie jest za fajnie. Lepiej, żeby się nikt nie kłócił. Też mój kanał był spokojny, kulturalny. Kulturalny. Czasem szamer jakoś to mi wymawiać ostatnimi czasy jest. Pozmać Francja elegancja. Odpalamy dwójkę naszych panów. Trzeba go teleportowanko. A nie zginie, ten też nie padnie, więc wygrana.
Nikt się nie spodziewa hiszpańskiej inkwizycji. Bo jest to czerwoni, pasuje do tego. Nazwa odcinka: nikt się nie spodziewa hiszpańskiej inkwizycji. Ej, spodobało mi się. Co tu mamy? Co tu mamy? No gaz. Eee, przynajmniej energię trzeba tylko pakować. Komu to dajemy? Masz gaz. Och, mnie brzuch zaczął boleć, kurde. Energię, energię mamy. Dalsze to z daleka bardziej. Co daje? Eee, wszystko. Nie wiem, tylko przeczytać, to, a tak można. Wsteczny płomień. A pole za mechem. No więcej ognia by było, ale to. Tu jest potrzebny dalek, dalszy zasięg. Tak bez nadziei, ale jego się nie da utopić niestety. O cholera. Nie jest za fajnie z nim. Strzela w dwie strony. Tak, żeby go podpalić i zadać mu obrażenia. Cholera, nie wyszło mi. Trzeba było kliknąć, żeby odepchnąć, ja nie zrobiłem tego, kurde. Zresetuj turę. Zapomniałem, że tak nie będzie działać. Trzeba tak i to. To jest popchnięcie. Cztery zadaje, ten padnie. I wygrana. Mam jeden na nich zero. E, teraz jak wrzucę tym płomień, on już pada. E, tak odepchnę go i nic komu krzywdy nie zrobi. Dobrze. Dobrze.
No, robimy tak. Cholera, zgłodniałem, będę musiał zaraz coś zjeść. Jak to. Brzuchu cicho tam. Cholera, co tu robi? Ten wybuchnie. Z drugiej strony ma go odepchnąć. Ale jestem ciekawy, czy... Niestety nie, tak to nie działa. Tylko on tak może. Jest, nie zrobiłem. Więcej ognia, więcej! Pada, za chwilę spadną sobie. Ale ten może zatonąć. Dalszy zasięg jest przecież. Ale cofnij ruch. Trzeba tego podpalić, żeby ten zadał mu obrażenia. Jest. Wygrana. Zobaczę, co w sklepiku będzie, ale nie dostaniemy w nagrodę za to, że wszystko na sto procent zrobiliśmy. Znaczy ja nie zrobiłem jednej gwiazdki. Tylko trudne to było. Przez budynki, lód, ale sam też je zamrozi, więc nie. Laser. Pięść, która odpycha i wali. Odpychanie mam. Laser, ale więcej energii będę się dać. Przyda mi się. Tutaj ma co, to... Hmm. Nie za bardzo. Przyda mi się to. Mamy. Komu to chciałem dać? Większy zasięg. Chciałem tu dać zasięg, ale tutaj wyobrażenia.
Że dwa obrażeń zadaje, to że dalsze. Robi tak. Większy ruch. Ma trzy życia, tak, trzy może być. Możemy iść dalej, tylko gdzie pójdziemy? H tu. Bo tam mają pancerz, więc ogień przejdzie im przez pancerz, bo ten będzie... Obrażenia będą słabiej szły. Dopóki nie załatwię tamtego z pancerzem. Ale to już koniec, jak się podobało, komentujcie, subskrybujcie, widzimy się następnego. Hej, cześć, pa!